W południowej części Małopolski, niespełna trzydzieści kilometrów od Krakowa, leży gmina Myślenice, otoczona wzniesieniami Pogórza Wielickiego od północy. Od strony południowej otwiera się na pasma Beskidu Średniego. Malowniczą granicę tych dwóch krain geograficznych tworzy dolina rzeki Raby, nad którą znajduje się stolica tej ziemi. Poznawać jej bogactwo można na wiele sposobów, a każdy zakątek regionu inspiruje do jego odkrywania.
Myślenice uchodzą jako brama gór, a myślę, że rynek, na którym się znajdujemy, jest w ogóle bramą taką rzeczywistą, ponieważ stąd można zacząć i wyprawę rowerową, górską, ale przede wszystkim historyczną, kulturową, ponieważ rynek sam w sobie, mający charakter średniowieczny, jest atrakcją. Znajdują się na nim różne rzeczy związane z Myślenicami, z historią Myślenic, jak choćby nawet fontanna Tereska, figura świętego Floriana w obrębie rynku, szkoła numer jeden, która jest historyczna i wiązana z naszą historią. Stoimy nieopodal pierwszej murowanej kamienicy w rynku, tak zwanej kamienicy Obońskiej, która jest również bardzo ciekawą budowlą. Także myślę, że rzeczywiście ten rynek jest miejscem, gdzie warto przyjechać i warto zacząć przygodę z Myślenicami.
Szukając kolejnych wrażeń, przenosimy się z centrum Myślenic na Zarabie. Ta popularna dzielnica miasta jest dla mieszkańców oraz turystów prawdziwym centrum rekreacji. Znakomicie przygotowana infrastruktura, obiekty sportowe czy piaszczysta plaża zachęcają do aktywnego wypoczynku. Wyjątkową atrakcją tego miejsca są od niedawna kajaki, które po latach powróciły do Myślenic i zapewniają świetną zabawę amatorom wiosłowania. Tymczasem na pobliskiej górze Uklejna, z myślą o najmłodszych, powstała ścieżka edukacyjna Zostań pomocnikiem leśnika.
Ścieżka ma długość około półtora kilometra, znajduje się na niej czternaście zadań do rozwiązania. Główną ideą powstania tej ścieżki było to, żeby zachęcić ludzi do poznawania, do zdobywania wiedzy o lesie w sposób aktywny i takiego głębszego spojrzenia na ten las, czym on dla nas jest. Zachęcam też do zabawy niekoniecznie na ścieżce edukacyjnej, ale proponuję zabrać ze sobą przewodnik, jak rozpoznawać drzewa czy inne rośliny zielne, żeby poznać wartość tego lasu, nie tylko tą materialną, ale tą przede wszystkim biologiczną.
Lasy porastające góry Uklejna oraz Chełm zachwycają różnorodnością drzew, które tworzą niezwykle cenne siedlisko dla innych roślin oraz zwierząt. Spacer w towarzystwie dzikiej przyrody jest tym bardziej intrygujący, że możemy się tu natknąć na takie ciekawostki jak mokradło śródleśne czy młaka źródliskowa. Te użytki ekologiczne chronią podmokłe tereny oraz charakterystyczne dla nich rośliny, których nie zobaczymy w innych częściach lasu. Natomiast z pewnością spotkamy w nim inne formy ochrony siedliskowej.
Możemy tutaj odwiedzić rezerwat Zamczysko, który jest u stóp góry Uklejny zlokalizowany. Rezerwat ten został utworzony głównie ze względu na występowanie tam ruin baszty średniowiecznej oraz siedliska gatunku, jakim jest grab.
Okoliczne lasy doskonale sprzyjają też uprawianiu turystyki rowerowej. Powietrze jest tutaj około siedemdziesięciu razy bardziej czyste niż w miastach, a niektóre gatunki drzew wytwarzają tak dużo olejków eterycznych, że w ich pobliżu nie występują żadne bakterie. Słowem, aktywny wypoczynek w kontakcie z naturą i urozmaicone tereny, po których do woli można nakręcać kilometry na dwóch kółkach.
W gminie Myślenice samej znajduje się dużo szlaków rowerowych, szczególnie skupionych na e, Ukleinie, na Chełmie. Również downhillowe trasy znajdują się na Chełmie, to tak już dla bardziej ekstremalnych turystów albo nawet dla zawodowców. Poza tym przez Myślenice przebiega też główny karpacki szlak rowerowy.
Było coś dla ciała, będzie coś dla ducha. Wędrując po okolicy warto zatrzymać się w miejscu, gdzie ciekawa budowla stała się pięknym świadectwem świadomości patriotycznej mieszkańców ziemi myślenickiej.
Kopiec w Osieczanach nosi imię Józefa Piłsudskiego. Usypany został osiemdziesiąt lat temu przez grupę, właściwie przez koło młodzieży istniejące w Osieczanach od trzydziestego trzeciego roku. Zaproponowali, że w ten sposób uczczą y, pamięć Józefa Piłsudskiego, no i zgromadzili chętnych do sypania. Miał to być tak zrobione na wzór kopca Kościuszki.
Nasz myślenicki szlak wyznaczają góry oraz rzeka Raba. Jej nurt prowadzi nas do Drogini, która w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku znalazła się na dnie sztucznego jeziora Dobczyckiego. Historię zatopionej miejscowości przypomina przeniesiony na nowe miejsce kościół i jego wyposażenie, a mieszkańcy dokładają starań, aby pamięć o starej Drogini przetrwała dla przyszłych pokoleń.
Myślę sobie tak, może się mi to uda tak otworzyć, żeby to dzieci i ta młodzież pamiętała, co pod tą wodą było. Ta pierwsza droginia, jak to mówili dawniej ludzie, ptasiego mleka nie brakowało. Był młyn, była piekarnia, był skup owoców. Ta wieś była taka zgrana, lubiana po prostu. Lubili się wszyscy we, w tej wsi.
Nasze stowarzyszenie działa na rzecz e, mieszkańców, na rzecz wsi. Przede wszystkim opiera się e, nasza działalność na krzewieniu e, tradycji, kultury tego regionu, utrwalania e, historii tego miejsca, ale także opiera się na, na działaniach związanych z rozwijaniem rekreacji, turystyki, sportu w tej miejscowości.
W, w warunkach ekologicznych można super uprawiać turystykę rodzinną, indywidualną, turystykę przyrodniczą. Ludzie teraz chcą mieć czas na to, żeby wypoczywać, żeby pojechać gdzieś z rodziną, pojechać samemu, coś zobaczyć, coś zwiedzić. I nam troszeczkę chodzi też o to, żeby na przykład przyjeżdżając tutaj z rodziną, dzieci z rodzicami, mogły się czegoś nauczyć o tym miejscu, mogły poznać atrakcyjną miejscowość i nie wiem, no, rodzinnie fajnie spędzić czas.
Podróży po ziemi myślenickiej ciąg dalszy, czyli idziemy w góry. Oczywiście zaopatrzeni w odpowiednie buty, odzież termoaktywną i wodę. Miłośnicy turystyki pieszej mogą zaplanować wędrówkę po jednym z wielu znakowanych szlaków, o które dba oddział P T T K Lubomir.
Na pięć kolorów, które, którymi znakujemy szlaki turystyczne, mamy tutaj cztery kolory. Jest to szlak czerwony, mały szlak beskidzki tak zwany, bardzo w ostatnich czasach popularny. Przebiega on z Bielska Białej aż na Luboń Wielki i przechodzi między innymi właśnie przez najwyższy szczyt Beskidu Średniego, czyli przez Lubomir. Jest to obowiązkowy punkt dla wszystkich zdobywców Korony Gór Polski. Jak również na jego szczycie znajduje się obserwatorium astronomiczne, którego e, historia sięga tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, kiedy to zostało tam wybudowane. Ważne obserwatorium, ponieważ jest to obserwatorium, w którym odkryto pierwszą polską kometę.
Bardzo fajnie tutaj, naprawdę przyjemnie się chodzi. Takie w sumie nawet dla, dla młodszych turystów bardzo fajne tereny.
Zachęcamy na wycieczki piesze, rodzinne. Można wypocząć zdrowo od zgiełku miejskiego, poddychać świeżym powietrzem.
My tutaj jesteśmy pierwszy raz, bo my jesteśmy z Wielkopolski i tak sobie na długi weekend przyjechałyśmy i sobie te okoliczne górki właśnie obskakujemy.
Kolejna propozycja na pieszą wędrówkę to szlak żółty, który biegnie z Myślenic przez pasmo Barnasiówki w kierunku Lanckorony. A przy okazji możemy połączyć przyjemne z pożytecznym i zaczerpnąć nieco darów lasu. W sezonie wystarczy krótkie grzybobranie, by cieszyć się udanym zbiorem.
Mamy jeszcze mm, trzy inne szlaki przebiegające. Jeden dalekobieżny z Krakowa i którym można dotrzeć właśnie do Myślenic, a potem dalej do Szczawy. Szlak zielony rozpoczyna się tutaj na Zarabiu i dociera do schroniska na Kudłaczach, ale pokazując te tereny, które swoim przebiegiem pomija szlak czerwony.
W tym roku mija dwadzieścia pięć lat od oficjalnego otwarcia schroniska na Kudłaczach i co ważne, wciąż jest ono w posiadaniu oddziału P T T K Lubomir. Rozbudowany i wyremontowany obiekt spełnia obecnie wszystkie standardy, jakich oczekują turyści, a tym samym może być zachętą do zaplanowania czy to krótkiej, czy też wielodniowej wycieczki szlakiem wyznaczonym atrakcjami urokliwej i gościnnej gminy Myślenice.